Hej, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak używać niewykrywalnych cheatów do Minecrafta. Teoretycznie nikt ani nic nie powinno Ci ich wykryć, ale jeżeli przesadzisz, to możesz dostać bana od jakiegoś administratora za używanie makra lub jakichś innych wspomagaczy. Ale na przykład jak będą cię sprawdzać, to nikt nie wykryje, bo jakby ich nie masz nawet w Minecrafcie, grasz w normalnej wersji lub na Badlion cokolwiek. To działa tylko na wersji 1.8.1.12. No na dwie aplikacje, czyli Coit i Tuke. I dzięki temu tam można, nie ma wiele możliwości, ale za to one są bardzo dobre. I zaraz pokażę. Pójdźmy na single player, już mamy jeden tutaj creative. Dobra, tutaj już trochę porobię na tym świecie, ale to nikogo nie obchodzi. Więc tak, wchodzimy w nasz Tuke. Włączamy go. Może wyskoczyć od Windowsa, że to jest wirus i żeby go nie aktywować. Ale to nie jest wirus, tak jakby wykrywa, że to jest tak, bo to dużo zmienia w komputerze, ale przykładowo to autobridge przez to wykrywa, ale to naprawdę nie jest. Można zaufać mi. No, clicker, wybieramy, ile chcemy autoklikera CPS-ów, czyli kliknięć na sekundę. Ja polecam jakieś 11. Bind na przykład na R, że, znaczy się na R. Gdy jak klikacie R, to się włącza i wyłącza to. Autobridge, czyli że buduje automatycznie most Ninja Bridge'a tak szybko. Ja tam sobie to pod B i crouch key, to ja mam pod kontrola, nie pod shifta, więc to sobie zmieniłem. I ten reach tutaj, z jakiej ilości kratek chcemy bić, czyli dajemy toggle. Tutaj nie ma binda. I skaner na przykład można sobie dać na skrzynki i tak dalej. Więc tak, jeżeli jesteśmy w grze, to przykładowo ja teraz nie klikam klawiatury, ja znaczy się myszki i automatycznie mi bije 11 kliknięć na sekundę. Jak widać, możemy te świnie uderzyć z dużej ilości kratek. Okej, może też nie. No bo by to średnio działa ten range, reach, ale on działa. Ja sobie na piątkę, przykładowo na serwer najlepiej dać sobie czwórkę. Potem druga to będzie Coit. Włączamy to znowu i tutaj może mamy znowu klikera, tego nie musimy włączać. Tutaj na prawym przycisk myszy, klicker. Tutaj anty-knockback, możemy sobie dać, jak bardzo chcemy mieć anty-knockback, czy tylko sprintem i tak dalej.
Jest znowu reach. Ten reach jest moim zdaniem lepszy, dać sobie najlepiej od jakiegoś 3,5 do 4 i tak dalej. Tutaj możemy sobie dać flya. Tak dosłownie fly. Wizuale to name tagi, czyli będziemy mogli widzieć po prostu graczy z daleka. Timer to jak szybko będziemy się ruszać. A to też zabiera FPS-y, przykładowo teraz jestem szybszy. Może tak nie widać, ale jestem szybszy. Na serwerach to na pewno lepiej wygląda niż tutaj. Bo na serwer to też na 1.12 jesteśmy, więc tego nie widać. Ogólnie to najlepiej jest dać velocity na 50. Potem jakiś reach na 3, 54 i teoretycznie nie ma nic. A jeszcze pokażę tylko bridge, jak działa, bo to na pewno też wiele interesuje. I tak, budujemy do góry przykładowo. Klikamy B. I klikamy B. Okay. I teraz zawsze, jeśli będziemy na rogu, to zawsze będziemy mieli kucyka. Nie możemy spaść. I jeżeli będziemy klikać tak, po prostu budować tak, to będziemy no, automatycznie nasza postać stawać i będziemy po prostu automatycznie stawać i kucać od razu, żeby jak najszybciej budować ten most i to jest bardzo pomocne, na przykład na Skywars lub Bedwarsach lub ogólnie do budowania i mamy praktycznie 0% szansy, że spadniemy przez grę. Tylko jak ktoś nas rzuci jakąś śnieżką lub wędką, czymkolwiek. Ogólnie, jeśli na przykład będzie was coś sprawdzać, to wchodzicie w zakładkę po prostu to możecie zamknąć, a tutaj destruct, tutaj self-destruct lub destruct, po prostu klikamy usuń i całkowicie się wyłącza to i nie ma śladów po tym. I teraz jak klikniemy B, to nic się już nie dzieje. Nie mamy autoklikera ani nic. I tak można fajnie, szczególnie na takich megadropach lub survivalach oszukiwać. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, to możecie dać łapkę w górę. I do zobaczenia.